Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. A mecz dla Państwa skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Djurgarden ze Sztokholmu zagra dziś z Vaernamo.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
A oto skład Vaernamo. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem jeden cztery cztery dwa z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Rusza więc pierwsza połowa. Johansson. Strata, rywale przy piłce. Albin Ekdal. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki.
Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Ależ interwencja w polu karnym. Próbują teraz rozklepać obronę. Odzyskują teraz piłkę. Albin Ekdal. Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Dal. Mamy uderzenie. I udało się zablokować. Koniec tej akcji. Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Bomba w górę. Gramy. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce.
I strzela! Nie ma! Pokazał teraz klasę! A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. O, i to był książkowy odbiór piłki. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Może coś być z tego podania. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. To chyba wpadnie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Spójrzmy raz jeszcze na tę akcję. Świetnie się zastawia, znajduje sobie miejsce, nie ulega presji i mamy z tego piękną bramkę.
Oj, brakowało nam bramek w tym spotkaniu. Teraz nareszcie doczekaliśmy się. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Albin Ekdal. I strzał na bramkę. Dobrze teraz broni, brawo. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
No i po ataku zagrożenie minęło. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Szuka sobie teraz miejsca do ataku. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Uderza na bramkę. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Piłka posłana na dalszy słupek. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Teraz albo nigdy. Odważnie i skutecznie. Brawo! Szansa! Będzie remis! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. I strzela! Nie ma! Pokazał teraz klasę. To chyba wpadnie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
I strzał na bramkę. Dobrze teraz broni, brawo. A zatem akcja. Uderza na bramkę. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Czas dokonać roszad w składzie. Odważnie i skutecznie, brawo. Szansa, będzie remis. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.